Witam Was w odcinku, jak zrobić wielki płomień ognia i to będzie fajny efekt. Rozpocznijmy od tak. Najpierw jest potrzebny taki ogień, powiedzmy, który zrobiłem sam z paska podpałki, węgla z Lidla, takiej podpałki i wielkopolskiego oleju. Naszym i zaczniemy od tego. Trzeba najpierw wysypać węgiel. A i jeszcze, przepraszam, jeszcze jest potrzebny oto taki palnik lub zapałki. Rozpocznijmy od tego. Wsypujemy węgiel, potem dajemy cały pasek podpałki, która wygląda o tak. Musimy ją rozdłubać na malutkie kawałki i po całym tym węglu rozsypać. Następnie musimy yy, wziąć palnik lub zapałki i podpalić to. Palnik działa tak, zaraz wam zaprezentuję. Kilka trudności. O tak, już jest tutaj ogień, nie wiem, czy widzicie, pewnie nie. A jak tutaj tak się przyjrzeć, to widać. No, także tak działa palnik. No. A następnie, jak już mamy taki ogień, a i jeszcze potem trzeba polać, jak już jest duży ogień, taki większy, lub kiedy już gaśnie i jest taki, no, taki białe już, jak widać, to wtedy polewa się troszeczkę wielkopolskim olejem. A następnie bierzemy Pepsi, pijemy troszkę, a następnie pryskamy. Za, właśnie wam zaprezentuję. Jeszcze raz pokażę. I tak oto powstał nasz piękny efekt ognia z grilla. Dziękuję za uwagę i zapraszam do następnego odcinka, jak zrobić coś fajnego. Dziękuję za uwagę i cześć.